Rozpoczynając tę modlitwę, stawiasz pierwszy krok w podróży uzdrowienia i cudów, które na zawsze odmienią Twoje życie. Zapraszam Cię do modlitwy ze mną do końca, ponieważ jestem absolutnie pewien, że Bóg wyleje swoje błogosławieństwa na Twoje życie. Witamy w kanale Modlitwy z Wiarą, to ogromna radość mieć Cię tu ponownie. Każde słowo, które wypowiesz w tej potężnej modlitwie, będzie aktem wiary zdolnym przenosić góry, przełamywać bariery i sprowadzać boskie błogosławieństwa na Twoje życie. Dzisiaj prosimy o wstawiennictwo Matki Bożej z Lourdes, Matki pełnej miłosierdzia, aby tak jak przyniosła nadzieję i uzdrowienie tak wielu, mogła również przynieść uzdrowienie i odnowę Tobie. Zaangażuj się teraz w całkowite zaufanie Bogu, który za wstawiennictwem Matki Bożej będzie działał w Twoim życiu. Czas nadszedł teraz i cuda są gotowe, aby się wydarzyć. Podnieś swój głos i pozwól światłu Matki Bożej z Lourdes wejść do Twojego domu, przynosząc ulgę w Twoim bólu, odnowę Twojego ducha i nowy początek Twojej podróży. W akcie wiary i komunii zapraszam do pozostawienia następującego zdania w komentarzach. Nasza Pani z Lourdes, udziel mi cudu uzdrowienia, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Amen. Razem zaufajmy potężnemu wstawiennictwu Maryi Dziewicy, aby poprowadziła nas ku uzdrowieniu i odnowie. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za Twoją obecność tutaj dzisiaj. Uwierz mi, nic nie dzieje się przypadkowo, a jeśli oglądasz teraz ten film, to dlatego, że jest w nim specjalna wiadomość przeznaczona dla Ciebie. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli spodobała Ci się treść, zostaw lajka i udostępnij film znajomym i rodzinie na WhatsApp i w mediach społecznościowych, aby pomóc rozprzestrzenić to przesłanie wiary i nadziei. Rozpocznijmy tę modlitwę od uczynienia znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O niepokalana Dziewico, Matko Miłosierdzia, w Twojej obecności znajdujemy pocieszenie dla naszych zbolałych serc. Ty, która jesteś bezpieczną przystanią grzeszników i przewodnim światłem zagubionych, spójrz na mnie z ogromnym współczuciem w tym czasie bólu i potrzeby.
Pokornie proszę, aby Twoja macierzyńska ręka została wyciągnięta nad moim życiem i życiem wszystkich, którzy cierpią, przynosząc ulgę i uzdrowienie. Nasza Pani z Lourdes, Ty, która jesteś świadkiem cudów, które może dokonać tylko boska moc, wstawiaj się za nami teraz, z tą samą dobrocią i czułością, z jaką patrzyłaś na cierpiących w grocie Massabielle. Nasza Pani Niepokalanego Poczęcia, kiedy ukazała się w grocie, przekształciłaś to miejsce w święte sanktuarium, w którym wielu znalazło ulgę w swoich cierpieniach, zarówno duchowych, jak i fizycznych. Z tą samą ufnością przychodzę do Ciebie, prosząc o Twoje święte wstawiennictwo. O niepokalana Dziewico, Matko Miłosierdzia, ucieczko grzeszników i pociecho dla cierpiących, spójrz na mnie ze współczuciem, tak jak ukazała się w jaskini Massabielle, przynosząc nadzieję światu. Pokornie przychodzę prosić o Twoje macierzyńskie wstawiennictwo dla wszystkich chorych, czy to na ciele, umyśle czy duchu. Błogosław mi nadzieją w tych czasach potrzeby. Twój Syn Jezus, poprzez Twoje wstawiennictwo, dokonał wielu cudów uzdrowienia. Pamiętam pierwszy cud w Kanie, kiedy wstawiałaś się u Niego. Teraz proszę Cię, abyś wstawiała się również za mną. Wysłuchaj moich modlitw, święta Maryjo, i módl się za mną teraz i w godzinie mojej śmierci. Nasza Pani z Lourdes ukazała się w grocie Massabielskiej Bernadetcie, prostej pasterce, przynosząc promienne światło swojego uśmiechu i łagodne światło swojej obecności. Składam tę modlitwę w nadziei otrzymania podobnej obecności Boga w moim życiu. Niech wypełnię szczególną misję, którą dla mnie przeznaczył, otrzymując łaskę, miłosierdzie i błogosławieństwa, których potrzebuję. Tak jak spojrzałaś na Bernadettę z matczyną miłością i hojnością, tak ja przychodzę przed Ciebie w mojej słabości, aby pokornie prosić, abyś spojrzała na mnie z tą samą miłością i współczuciem. To pomaga mi budować głębszą relację z Bogiem. Modlę się o to, abyś pomogła mi połączyć się z Bogiem Wszechświata, który stworzył niebo i ziemię. Jeśli zachowam obecność i światło Boga w moim życiu, będę miała wszystko, nawet gdy będę miała wątpliwości co do Jego istnienia. Pomóż mi znaleźć radość i pokój, które pochodzą z Twojej obecności. W chwilach udręki i rozpaczy pozwól mi poczuć Twoją potężną obecność. Święta Matko Różańcowa, jestem pewna, że Twoje modlitwy za mnie zostaną łaskawie wysłuchane przez Boga.
Modlę się o to w pokucie za wszystkie moje grzechy. Niech Bóg przebaczy mój gniew, niedowierzanie i osądy. Matko Maryjo, okaż mi swoje miłosierdzie, gdy się za mnie modlisz. Niepokalana Matko, pociesz mnie w moim cierpieniu. Modlę się, abyś pomógł mi zachować nadzieję w chwilach próby i pokus oraz aby łaska Boża była siłą napędową mojego życia. W chwilach udręki i rozpaczy pozwól mi poczuć Twoją potężną obecność. Święta Matko Różańca, jestem pewna, że Twoje modlitwy za mnie zostaną łaskawie wysłuchane przez Boga. Składam tę modlitwę w pokucie za wszystkie moje grzechy. Niech Bóg przebaczy mój gniew, niewiarę i osądy. Matko Maryjo, okaż mi swoje miłosierdzie, modląc się za mnie. Niepokalana Matko, pociesz mnie w moim cierpieniu. Modlę się, abyś pomogła mi zachować nadzieję w czasach próby i pokusy, a łaska Boża była siłą przewodnią w moim życiu. Niepokalana Dziewico, Matko Miłosierdzia, jesteś zdrowiem chorych, ucieczką grzeszników i pocieszeniem strapionych. Znasz moje potrzeby, moją udrękę i moje cierpienia. Spójrz na mnie z miłosierdziem i wstawaj się za mną, abym mogła cieszyć się dobrym zdrowiem, aby moje ciało mogło być prawdziwym sanktuarium Boga. Dedykuję tę modlitwę Tobie, moja droga Pani zdrowia. Jeśli obecnie cierpię na jakąś chorobę, proszę o moje uzdrowienie. Modlę się również, abyś wstawiała się za mną, chroniąc mnie przed wszystkimi chorobami i nieszczęściami tego świata. Dziewico Maryjo, uznaję moc Twoich modlitw przed Bogiem. Wyrzekam się wszystkich moich grzechów i słabości, szukając przebaczenia i uzdrowienia za Twoim wstawiennictwem. Święta Matko, nie gardź moimi prośbami. W swoim nieskończonym miłosierdziu wysłuchaj mnie i odpowiedz mi. Ty, która dałaś życie Zbawicielowi świata, spójrz na mnie z czułością. Staję przed Matką Boską z Lourdes, której uzdrowienia i cuda w grocie Massabielle są świadectwem Twojego wstawiennictwa. Proszę, abyś udzieliła mi swojego uzdrawiającego dotyku, aby złagodzić mój ból i smutek, przywrócić mi zdrowie i dobre samopoczucie oraz dokonać cudów w moim życiu. Modlę się o uzdrowienie fizyczne, emocjonalne i duchowe, prosząc Matkę Boską z Lourdes o pocieszenie i uzdrowienie wszystkich cierpiących. W modlitwie obejmuję wszystkich, którzy zmagają się z chorobą, urazem lub niepełnosprawnością, prosząc o ich uzdrowienie i powrót do zdrowia.
Modlę się również o uzdrowienie zerwanych relacji, ran emocjonalnych i duchowych cierpień. Niech Matka Boska z Lourdes otoczy mnie swoimi kochającymi ramionami, dając mi siłę i odwagę, aby stawić czoła wszystkim wyzwaniom. Wyrażam wdzięczność za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymałem, i dziękuję Matce Boskiej z Lourdes za wszystkie łaski, którymi mnie obdarzono. Wiem, że wszystkie dobre rzeczy pochodzą od Boga i proszę o łaskę, abym zawsze był otwarty i wdzięczny za jej błogosławieństwa. Modlę się za tych, którzy potrzebują uzdrowienia lub cudów, szczególnie za tych, którzy stracili nadzieję. Proszę Matkę Boską z Lourdes, aby wstawiała się za mną i udzieliła mi łask niezbędnych do wytrwania w nadziei i zaufaniu do Boskiej Opatrzności. Proszę również o łaskę otwarcia się na wolę Bożą, nawet jeśli oznacza to zaakceptowanie cierpienia. Uznaję, że czasami Bóg dopuszcza cierpienie dla mojego największego dobra. Proszę o siłę, aby nieść mój krzyż i połączyć moje cierpienia z bólem Chrystusa dla odkupienia świata. Wiem, że życie może być trudne, stawiając mnie w obliczu zmagań i trudności, które czasami wydają się nie do pokonania. Dlatego proszę o siłę, aby stawić czoła wszystkim wyzwaniom, które stają na mojej drodze. Modlę się o serce, które ufa Bożej opatrzności i o odpornego i wytrwałego ducha w obliczu przeciwności. Proszę o mądrość, aby dostrzec piękno we wszystkich rzeczach, nawet tych, które na pierwszy rzut oka wydają się trudne lub nieprzyjemne. Proszę o łaskę, aby znaleźć radość pośród cierpienia i rozpoznać, że każde wyzwanie może być okazją do wzrostu i transformacji. W modlitwie podnoszę wszystkich tych, którzy stają w obliczu wyzwań i zmagań, prosząc, aby otrzymali te same dary, których ja szukam dla siebie, siłę, mądrość i nadzieję. Niech pocieszy ich świadomość, że nie są sami i że Bóg zawsze jest z nimi. Modlę się, aby łaska Boża uczyniła mnie narzędziem Jego miłości i miłosierdzia na świecie, szczególnie dla tych, którzy czują się zagubieni lub pozbawieni nadziei. Mam nadzieję, że będę źródłem pocieszenia i wsparcia dla tych wokół mnie, oferując słuchające ucho, pomocną dłoń i otwarte i współczujące serce. Modlę się o łaskę, aby być świadomym błogosławieństw w moim życiu i odwagę, aby wykorzystać je, aby pozytywnie wpłynąć na świat.
Chcę być agentem zmian i transformacji w mojej społeczności i poza nią. Wznoszę w modlitwie wszystkich, którzy cierpią z powodu choroby fizycznej lub urazu, prosząc o ich uzdrowienie i powrót do zdrowia. Modlę się za tych, którzy żyją z przewlekłym bólem lub niepełnosprawnością, aby znosili swoje trudności z odwagą i wiarą. Modlę się również za tych, którzy wracają do zdrowia po operacjach lub leczeniu medycznym, prosząc o ich pełne i szybkie wyzdrowienie. Modlę się za tych, którzy zmagają się z problemami ze zdrowiem psychicznym lub emocjonalnym, prosząc o uzdrowienie i ulgę w cierpieniu, a także o to, aby otrzymali wsparcie, którego potrzebują, aby przezwyciężyć swoje wyzwania. Modlę się za wszystkich, którzy zmagają się z trudnymi sytuacjami życiowymi, takimi jak bezrobocie, trudności finansowe lub problemy rodzinne, mając nadzieję, że znajdą siłę i odporność potrzebną do przetrwania tych trudnych chwil. Modlę się za tych, którzy stają w obliczu wyzwań duchowych, takich jak wątpliwości, lęki lub oddalenie od Boga, prosząc, aby mogli być pocieszeni wiedzą, że są kochani i cenieni, i aby mogli otrzymać łaskę wzmocnienia swojej wiary i pogłębienia relacji z Bogiem. Matko Boska z Lourdes, niepokalana Królowo Nieba, pokornie błagam o Twoje wstawiennictwo o uzdrowienie i cuda. Twoje pojawienie się w grocie Massabielle dało początek cudownemu źródłu, które uzdrowiło i pocieszyło niezliczone dusze na całym świecie. Jesteś matką chorych, pocieszycielką strapionych i ucieczką grzeszników. Proszę Cię, słodka i współczująca Matko, wstaw się za mną w chwilach cierpienia, czy to fizycznego, emocjonalnego, czy duchowego. Prowadź mnie swoją matczyną opieką i zaprowadź mnie do miłosiernego serca Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który leczy wszystkie cierpienia i odpuszcza wszystkie grzechy. Pomóż mi otrzymać łaski niezbędne do zniesienia bólu lub próby i stawiania im czoła z cierpliwością i wiarą. Powierzam Ci wszystkich, którzy cierpią z powodu chorób fizycznych i wewnętrznych, aby mogli znaleźć ulgę i uzdrowienie w Twoim kochającym dotyku. Wstawiaj się za nami u Twojego ukochanego Syna, abyśmy mogli odzyskać zdrowie, o nadzieję i wzmocnić wiarę. Błogosław nas, o miłosierna Matko, swoją uzdrawiającą łaską i pomóż nam kroczyć ścieżką życia z ufnością i odwagą, wiedząc, że zawsze jesteś u naszego boku, prowadząc nas i chroniąc swoją matczyną miłością.
Matko Boża z Lourdes, w swojej nieskończonej dobroci i współczuciu, wysłuchaj moich próśb i wstawiaj się za mną przed tronem Bożym. Tak jak Bernadetta znalazła pocieszenie i nadzieję w Twojej obecności w grocie Massabielle, tak ja szukam pocieszenia i uzdrowienia, które tylko Ty możesz zaoferować. Proszę Cię, Święta Matko, ześlij swoje błogosławieństwa na wszystkich chorych i potrzebujących. Niech Twoje boskie światło rozproszy ciemność choroby i przyniesie uzdrowienie wszystkim, którzy cierpią. Niech ci, którzy stają w obliczu wyzwań fizycznych, emocjonalnych lub duchowych, znajdą w Tobie źródło siły i pocieszenia. Niech Twoje wstawiennictwo u Twojego ukochanego Syna Jezusa Chrystusa udzieli nam łaski niebiańskiego zdrowia, pokoju i pogody ducha. Niech poczujemy Twoją kochającą obecność u naszego boku w każdej chwili trudności i udręki. Nasza Pani z Lourdes, pobłogosław nas swoją macierzyńską opieką i zawsze prowadź nas ścieżką wiary i nadziei. Nasza Pani z Lourdes, współczująca i kochająca Matko, przez wieki Twoja obecność w życiu tych, którzy Cię szukają, była latarnią nadziei i światła pośród mroku bólu i cierpienia. Jesteś znana jako matka, która czule troszczy się o cierpiących, która wita z otwartymi ramionami wszystkich zagubionych, zmęczonych i obciążonych trudami życia. Dzisiaj pokornie staję przed Tobą, ufając w Twoje potężne i skuteczne wstawiennictwo. Wiem, że tak jak każda kochająca matka, Twoje serce jest wypełnione współczuciem dla cierpienia Twoich dzieci. Tak jak uzdrowiłaś chorych i pocieszyłaś cierpiących, którzy klęczeli w grocie Massabielle, tak ja przychodzę do Ciebie, szukając Twojego boskiego dotyku. Modlę się do Ciebie, droga Matko, za wszystkich, którzy stają w obliczu pozornie nie do pokonania walk. Niech Twoje światło jaśnieje w życiu tych, którzy znajdują się w rozpaczy, przynosząc im ulgę, nadzieję i pewność, że nie są sami. Proszę Cię również, Matko Boża z Lourdes, o wstawiennictwo u Twojego Syna za wszystkimi, którzy są na skraju utraty wiary, aby przeciwności życia nie sprawiły, że stracą ducha, ale aby znaleźli w Tobie odnowioną siłę i niezachwianą ufność w dobroć i miłość Boga. Wstawiaj się, droga Matko, za tymi, którzy są w żałobie, za tymi, którzy opłakują stratę bliskich. Niech Twoja macierzyńska miłość osuszy ich łzy i napełni ich serca pokojem i pocieszeniem.
Proszę Cię, Matko Miłosierdzia, pobłogosław rodziny, szczególnie te doświadczające kryzysów i podziałów. Niech przez Twoje wstawiennictwo miłość i harmonia zostaną przywrócone w domach, a pokój zapanuje nad wszystkimi. Niech każdy dom stanie się miejscem schronienia, w którym miłość Boga jest doświadczana i dzielona. Matko Boża z Lourdes, wiem, że droga, którą Bóg dla nas przygotował, często nie jest łatwa, że jest naznaczona wyzwaniami i próbami, ale ufam, że z Twoją pomocą mogę ją przejść z odwagą i wiarą. Proszę, abyś towarzyszyła mi na każdym kroku, prowadząc mnie, wzmacniając i zachęcając do pójścia naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Niech będę żywym znakiem miłości i miłosierdzia Boga na świecie. Niech moje życie będzie odbiciem wiary, którą w Tobie pokładam, i niech dzięki mojemu świadectwu inni również znajdą w Tobie pomoc i wstawiennictwo, których potrzebują. Ukochana Matko, proszę Cię na koniec, abyś opiekowała się mną w każdym momencie mojego życia, szczególnie w godzinie mojej śmierci. Niech na końcu mojej ziemskiej podróży zostanę przyjęta w Twoje matczyne ramiona i zaprowadzona do obecności Twojego Syna, gdzie znajdę wieczny odpoczynek. Matko Boska z Lourdes, ufam Twojemu wstawiennictwu i wierzę w moc Twoich modlitw. Niech otrzymam przez nie wszystkie łaski, których potrzebuję, aby żyć pełnią życia, wypełnionego pokojem i miłością Boga. Niech we wszystkim będę chwalić Pana i być narzędziem Jego woli na świecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Jeśli szukasz pozytywnych zmian w swoim życiu, polecam odmawianie tej modlitwy każdego dnia przez następne 7 dni. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij ją, aby mogła pomóc coraz większej liczbie osób.
Jeśli Ci się spodobała, dołącz do naszego kanału i oglądaj więcej takich filmów. Och, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każde polubienie jest jak mała gwiazdka nadziei, która świeci na niebie na YouTube, wskazując, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie i dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. W końcu każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam przekazywać Wam bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy, takie jak to. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymywać nasze wiadomości. Zostawcie również swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że Matka Boża zawsze będzie z Wami, chroniąc i prowadząc Waszą ścieżkę.